Trzeba zacząć od tego, że pracowałem już w usługach logistycznych w firmie kurierskiej jako handlowiec i tam zawsze brakowało mi różnych usług, których ta akurat firma, w której pracowałem, nie świadczyła. Więc szukałem zajęcia, że tak powiem, na własną rękę, które by wypełniało tą lukę. No i w ten sposób trafiłem do Mailboxa, gdzie jest szerokie portfolio usług i mogę w zasadzie zaproponować każdemu klientowi jakąś alternatywę. I tak jak wspomniałem, właśnie pracowałem w firmie kurierskiej, miałem znajomość rynku. Co prawda wydawało mi się, że wchodząc do MBE skorzystam z tego doświadczenia, natomiast głównie skończyło się na tym, że przydało mi się umiejętność pakowania przesyłek. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, tutaj szeroka gama usług, nie tylko kurierskich, są spedycyjne, ale też są usługi poligraficzne, mamy wyrób pieczątek, więc w zasadzie jest tutaj wszystko w jednym miejscu dla klienta prowadzącego małe, średnie przedsiębiorstwo, gdzie możemy na miejscu wykonać pieczątkę, wydrukować dokumenty, zeskanować dokumenty, a na koniec je wysłać na drugi koniec świata. Jeżeli szukają miejsca dla siebie, gdzie nie mieliby nad sobą bezpośrednio szefa, to jak najbardziej jest to miejsce, gdzie można się zrealizować. To nie jest czas na 8 godzin pracy na etacie, to trzeba sobie wybić z głowy, natomiast jak najbardziej można tutaj odnaleźć siebie.